Lawy nie masz tylko na środku.
To ja ci ufam, a ty nie masz lawy wszędzie poza rogami.
Dobra, to zostaję tutaj. Dobra, to dawaj. Trzy, cztery.
Dawaj, trzy, cztery.
O, dobra.
Dobra, tutaj masz mega ciężko. Masz bezpieczne tylko na środku teraz.
Zaufam ci, zaufam ci. To ty, słuchaj, masz lawę tylko na środku na przykład.
Kurde, nie wiem, czy ci ufam, ale dobra, ja pójdę tutaj w róg.
Dobra, i lecimy. O kurde.
Jest git. Dobra, tutaj masz totalnie pięćdziesiąt pięćdziesiąt i nic ci nie powiem.
Dobra, to jak tak chcesz się bawić, to też ci nic nie powiem. Zgaduj.
No ej, no ty coś podpowiedz, to ci w kolejnym podpowiem.
Dobra, to tutaj nie masz lawy.
Dobra, to ja ci ufam, wchodzę tu.
Lecimy. O!
Dobra, to miałem ci podpowiedzieć, to tutaj nie masz lawy.
A teraz zostaw lajka i napisz, czy byś mu zaufał.
No dobra, no to ja tutaj sobie wchodzę.
Ja też wchodzę w środek.
Ty nie ufasz mi?
Nie ufam. O! No i chciałeś mnie zabić!
Robiłem, co musiałem. Dobra, tutaj nic ci nie powiem.
A ja też ci nic nie powiem. No, trzy, cztery.
Ej!
O, dobra, żyję! Zobacz najnowszy film na kanale.